To nie tak. Idziemy na Połoninę Caryńską przez brzegi dolne albo górne, <laughs> jeśli nie wypierdol się. Potem na Połoninę Caryńską.
I tam poszły, już, już moje zarobki z YouTube'a poszły się jebać, ponieważ Ksenia już tu przeklina.
E, Wetlińską. Uwaga. Jest ósma rano.
<laughs>
Jest ósma rano.
Uwaga, bo są gałęzie.
No gałęzie, ja się uważam.
Niebezpieczne.
No.
Co za Połonina Caryńska?
Potem Wetlińska, a potem Smerek i do domu.
No, dobra.
Z opcją przerwy.
Jak, co?
Z opcją rezygnacji na którymś, na którymś dole.
Nie, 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 nie. Nie rozdzielamy się.
Nie to, że ja jestem słaba, ja po prostu oszczędzam energię.
Ja jestem gotowy na tą Połoninę Caryńską. Czy jestem w fokusie?
Wykrzywal jesteś nie, nieostry.
O Jezu.
Mm, ale nie wiem, czy Połonina jest gotowa na ciebie.
A.
Oh, mm, ostry.
Ostry fuj.
Jest piąty dzień. Powoli kończą nam się zapasy żywności. Wody jeszcze trochę mamy. E, maruderzy zostają już w tyle. Ej, nie pij tej wody, to jest przydział dla wszystkich. E, tam Jacek biegnie do góry, <laughs> bo musi postawić papieżaka.
O kurwa, kurwa, kurwa! Tam idziemy. Tak. A co to, to, to jest już ta Połonina?
Trzy, tak.
Zbli... Tutaj zbliżamy się do Połoniny Caryckiej. Carskiej?
Caryńskiej, kurwa.
Kurwa, caryńskiej.
Poronina Carycka, tak
Poronina Carycka.
Poronina Carycka.
Dobra. Generalnie wszyscy się trzymają dobrze, a niektórzy nie mogą jeść wieprzowiny. Bardzo mnie to mierzi. To jest duży ból, jak człowiek nie może jeść wieprzowiny. A te świnki są takie pyszne.
Ja mogę jednego twojego kabana?
Wiesz.
No i w międzyczasie Julia wymyśliła e, nazwę kanału. Także pozdrawiam wszystkich, wy już pewnie wiecie, bo już tam jest zalinkowany, bo jestem sławny i na karcie na czasie. A kanał się nazywa?
Jan Wędrowania.
O, otóż to. Ojej, jeszcze raz, bo cię nie złapało w tym w ostrości. Teraz. Tak, tak, dajesz.
Jan Wędrowania.
O. Dobra, Andrzejku, ile mam obsuwę?
Aha, godzinę.
A dlaczego mam taką obsuwę godzinną?
Ja nie wiem. My jesteśmy leszczami.
Poczekaj, pokaż, gdzie jesteśmy. Na film. Tu jesteśmy, to się nazywa
To już jest Połonina Caryńska.
Caryca Połonina, okej. Idziecie na Wetlińską, tak?
Idziemy tu, potem tu, tu, tu i umieramy.
E, no, otóż, moi mili, zaszła straszna pomyłka, gdyż wcześniej to, co mówiłem, że zdobyliśmy Carycę Połoninę, to się myliłem. Przepraszam bardzo. To tam minęliśmy właśnie za mną, tam, to się nazywa Caryca Połonina Grzbiet. I skoro tam był grzbiet, to my musieliśmy mieć na głowie. No ale nie można powiedzieć, że zdobyłeś kogoś, jak zdobyłeś na głowie, a nie na grzbiecie. No, to kończę. Idziemy na... Na co? Na Przełęcz Wetlińską. Ceja, popraw mnie.
Połonina.
Połoninę Wetlińską. Wcześniej byliśmy na Carycy Połoninie, a teraz Wetlińska. Idę, idę z Andrzejem i on jest bardzo zmęczony. O, tutaj widać pot. Czekaj, czekaj.
Tak, jest pot, ale aż tak zmęczony to ja nie jestem.
Nie no, jak widać pot, to znaczy, że jesteś zmęczony.
To tak nie działa. Jestem
Jak widać,
To tak działa, to
gruby, więc się pocę.
pot to jest spocony.
to jest totalnie.
Jestem gruby, więc się pocę. To jest kłamstwo, że jestem zmęczony.
Gryfny Karlus. Czyli brzydki ropuch.
I teraz polegam tylko na herbacie Jacka.
Która się chyba też skończyła.
Skończyła się, czy się kończy?
<laughs> Nie wiem, nie patrzyłem. Zobaczymy w Kubusiu.
A właśnie czemu tu nigdzie nie ma ile? Ten schron to jest chatka, czy...
Tak.
Ojejku, to jeszcze nie jest Połonina. No to w każdym razie, jesteśmy na mecie praktycznie. Zostało pół godziny drogi.
Na półmetku.
Jak to na półmetku? Było dwie godziny chyba tutaj na górę.
Półtorej.
No to wy jesteśmy dwie trzecie drogi do przodu. Dwie trzecie drogi.
A tobie już przemokła czapka.
No.
Bo to tak specjalnie.
Masz takie spocone plamy.
Takie plamy potu masz na czapce.
Tutaj takie. O.
I na zgięciu taki syf, taki... E,
A to takie jak takie rany
Wypierz to sobie.
taką, taką smołę taką.
Chrystusa po koronie cierniowej.
Rada dla moich subskrybentów, kiedy mówicie, kiedy, kiedy mówią wam, że jesteście spoconymi świniami, to, to w ogóle się tym nie przejmujcie.
Jak ci się niosło twój krzyż?
Ja afirmuję samego siebie jako spoconą świnię. Jestem z tego dumny.
A poza tym świnie się nie pocą.
A właśnie. A tu mamy kontrprzykład.
Bum, ale to tutaj eksperta mamy.
A tu mamy kontrprzykład. <laughs> No, jesteśmy na Połoninie Wetlińskiej. Mam rację, Ksenia? Jej! Dochodzimy do chatki Puchatka, która jest tam w oddali. Tam powinno być ją widać, ale nie widać, bo Ksenia ją zakłania. I zmierzamy ku piwku. Julia?
Julia wyszła!
Jest. Wszyscy biją brawo. Dawajcie te takie oklaski w komentarzach. To tutaj dam
Dzień dobry.
Intro.
manual, okej.
Ale to nie, samo dzień dobry to nie jest beat.
<laughs> To jest bit. Nie, miałam mówić dzień dobry tylko. Dzień dobry.
Już mam zacząć?
No, dajesz.
Eee. Siemanko.
Dzień dobry.
E, jesteśmy teraz w okolicach chatki Puchatka.
Gdzie to jest?
Tutaj, ale tam śmierdzi, jest dużo ludzi, więc poszliśmy sobie kawałek dalej, w stronę, którą będziemy szli.
Dzień dobry.
Dzisiaj rano wystartowaliśmy w Ustrzykach Górnych i jesteśmy już po Połoninie Caryńskiej. Następnie z Brzega Górnych ponownie udaliśmy się w górę, więc najgorsze podejście już mamy za sobą.
Dzień dobry.
<laughs> I tam Jacek gra w Brawl Starsy, bo tu jest zasięg lepszy niż w naszym domku. Następnie stąd udamy się szczytami na szczyt tutaj Roch, Hnatowe Berdo. Wydaje mi się, że to są te dwa szczyty, które tu widzimy.
A, czyli to nie jest smerek, tak?
Chyba nie.
A to straszna chujnia. To znaczy, że jeszcze...
Nie, bo zobacz, to jest kawał drogi. To jest kawał drogi.
Czekaj, czyli to jest, to jest jeszcze rochnatowe bern.
Widzisz? Czyli to będzie Roch, Hnatowe Berło, potem będzie zejście na przełęcz, wyjście na Smerek i do domu.
O Jesus, Julia, nie damy rady. Nie damy rady.
Damy radę.
No. To Andrzeju, to szczyt Połoniny Wetlińskiej. Jak się z tym czujesz?
Oreo.
Oro.
<laughs>
Ej, nie jest taka roztopiona. Czy chcemy otworzyć czekoladę Oreo, czy nie?
Najgorsze w tym całym kurwa chodzeniu po górach jest wytrzymanie z wami. Oreo.
Otworzę czekoladę Oreo, to ktoś będzie jadł?
Tak, ja będę. O, i robię jakieś takie y, stymulujące gesty.
A to wyczerpałem kreatywność, bo Julka się zaczęła ze mnie śmiać.
Nie, no dasz radę.
Nie, ale jest...
Tak, sexy.
Wiesz, tak włosy tak teraz.
Ten.
Dobry jest, bardzo dobry. To zboże jest.
Przepraszam, czy z- zmienisz zdjęcie, obiekt zdjęć na to panią, co wyjdzie jeszcze gorzej niż ja, żebym mógł się pod jakoś poprawić?
Teraz twoja kolej, Julka.
Ale mm, ja nie umiem tak dobrze jak Jacek.
Daj okulary mu jej daj. Może jej lepiej pójdzie.
Mu jej daj, o.
Mu jej daj.
Ja, wiesz co, ja mam bardzo małą twarz na okulary słoneczne.
Czekaj, ja mam idealne okulary.
Ale co, o co w tym chodzi?
No, no to, że, że chodzi o to, że jak chcesz być cool i jest ciemno, no to chodzisz w ten sposób. A jak stwierdzasz, że chcesz być cool i jest jasno, no to chodzisz w ten sposób.
Patrz.
No, znowu na smerku, co? <laughs> Trying to make natural conversation.
A się, jak się czujesz po raz drugi na smerku?
On powinien być drugi raz, a jest.
Jestem pierwszy, jestem leszczem.
Jestem pierwszy.
E, Julia, e, wczoraj było dużo piękniej. W ogóle bez porównania, co nie?
No.
W ogóle dzisiaj to nie warto było, ale wczoraj było pięknie tutaj, co?
Tak, tak, bo to festiwal piwa był.
Tak, i mieli food trucki, food trucki mieli.
No na pewno. No na pewno.
I takie pyszne burgerki.
Ja jestem powodem leszczostwa Andrzeja.